Britney Spears, niedawno uwolniona spod kurateli ojca po trzynastu latach, znów znalazła się w centrum rodzinnych turbulencji. Jej młodsza siostra, Jamie Lynn, ujawnia dramatyczne szczegóły z życia Britney w nowej książce. Zobacz, co wywołało napięcia między siostrami i jak Britney na to odpowiada. Britney Spears, znana na całym świecie jako księżniczka muzyki pop, znów zmaga się z osobistymi problemami w rodzinie. Jeszcze niedawno świat obiegła informacja o jej uwolnieniu spod kilkunastoletniej kurateli ojca, która ograniczała jej wolność osobistą oraz finansową. Po trzynastu latach walka dobiegła końca dzięki decyzji sędzi Brandy Penny z Los Angeles, przynosząc Britney długo oczekiwaną niezależność. Jednak teraz, gdy wydawało się, że może w końcu odetchnąć i skupić się na swojej karierze artystycznej, musi zmierzyć się z nowym wyzwaniem. Jej młodsza siostra, Jamie Lynn Spears, postanowiła podzielić się publicznie osobistymi historiami z rodzinnego życia, promując swoją nową książkę. Jamie Lynn, również związana z show biznesem jako aktorka i piosenkarka, ujawniła szczegóły, które w mediach zostały opisane jako szokujące. Te rewelacje nie poprawiają i tak napiętych relacji między siostrami, które od dawna były niełatwe. Kiedy Britney wciąż była pod kuratelą, jej każde finansowe działanie oraz decyzje życiowe zależały od ojca. Teraz, gdy zyskała wolność, zdawałoby się, że może żyć pełnią życia. Jednak rodzinne niesnaski i medialne przepychanki nie pozwalają jej na pełen spokój. Britney staje przed kolejnym wyzwaniem, jakim jest ochrona jej wizerunku oraz próba znalezienia porozumienia z siostrą, co może być równie trudne jak wcześniejsze zmagania o zrzucenie jarzma kontroli ojca. Dla wielu jej fanów była i pozostaje ikoną, której życie prywatne wciąż budzi ogromne zainteresowanie i emocje. Mimo że Britney Spears zdołała uwolnić się od długotrwałej opresji, niełatwo zanika jej pamięć o krzywdach, które doświadczyła ze strony rodziny. Portal Page Six doniósł, że znana wokalistka całkowicie zerwała kontakty z najbliższymi członkami swojego otoczenia. Stało się to niedługo po tym, jak odzyskała swoją niezależność. O tej sytuacji Britney otwarcie mówiła na swoim profilu na Instagramie, co stanowi dowód na jej odwagę w ujawnianiu prawdy fanom. Wypowiedź artystki wyrażała głębokie zaskoczenie tym, co się wydarzyło. Każdego ranka, gdy budzi się na nowo, z trudem przychodzi jej zrozumienie, jakim cudem rodzina, w tym osoby odpowiedzialne za nadzór konserwatorski, były zdolne do aktów takiej niesprawiedliwości i poniżenia wobec niej. Dla Britney był to czas ogromnej próby, uczucia osaczenia i poniżenia przez osoby, które powinny były ją wspierać i chronić. W szczególności uwagę przykuły słowa piosenkarki, w których oskarżyła swoją matkę.
Britney wyraziła przekonanie, że działania rodziny były na tyle szkodliwe, że powinny prowadzić do konsekwencji prawnych. Wspomniała o swojej matce, która mimo regularnych wizyt w kościele, miała nie postępować zgodnie z chrześcijańskimi wartościami miłosierdzia i wsparcia. Jednak to nie koniec rodzinnych problemów w życiu gwiazdy. Na światło dzienne wyszły kolejne kontrowersje z udziałem młodszej siostry Britney, Jamie Lynn Spears. Jamie Lynn ujawniła historię, która rzuciła nowe, niekorzystne światło na przeszłość księżniczki muzyki pop, wzbudzając jeszcze większą sensację i zainteresowanie mediów. Ten domowy konflikt, zamiast wygasać, zdaje się nabierać na sile, komplikując relacje w rodzinie Spearsów jeszcze bardziej. Jamie Lynn Spears w zeszłym roku publicznie wspierała swoją starszą siostrę Britney w jej dążeniu do uwolnienia się spod trzynastoletniej kurateli ojca. Ostatnio pojawiła się jako gość w popularnym programie telewizji śniadaniowej Good Morning America. W trakcie wywiadu podkreśliła, że zawsze była lojalna wobec Britney i starała się stać murem za nią, jednak mimo wszystko ich wzajemne stosunki obecnie dalekie są od ideału. Jamie Lynn wyznała, że od zawsze była największym wsparciem dla Britney, zwłaszcza kiedy sytuacja wymagała pilnej pomocy. Angażowała się ponad miarę, by dostarczyć jej potrzebne kontakty i wspierać w miarę możliwości w procesie zakończenia tej trudnej kurateli. Zaryzykowała nie tylko swoje prywatne życie, ale i relacje rodzinne, by pomóc ostatecznie zamknąć ten bolesny rozdział w życiu rodziny. W obliczu wszelkich napięć, które ta sytuacja z nimi przyniosła, rodzi się pytanie, na ile warto było się jej aż tak poświęcać. Pomimo różnic, które obecnie się między nimi rozwinęły, Jamie Lynn nadal podkreśla, że kocha swoją siostrę i nieustannie pragnęła ją wspierać. I choć to uczucie powinno być oczywiste dla Britney, Jamie Lynn wyraża zdziwienie, dlaczego ich relacje przybrały akurat taki obrót. Aktualnie Jamie Lynn Spears zajmuje się promocją swojej autobiografii zatytułowanej Things I Should Have Said, czyli rzeczy, które powinnam powiedzieć. W książce tej zdecydowała się podzielić intymnymi historiami z życia rodzinnego, które rzucają nowe światło na jej relacje z siostrą. Między innymi opisała wydarzenie, które zupełnie ją zszokowało. Kiedy była dwunastoletnią dziewczynką, była świadkiem niezwykle trudnej sytuacji, w której Britney, po wyjściu za mąż za Jasona Allena Alexandra w dwa tysiące czwartym roku, chwyciła za nóż i zaprowadziła ją do zamkniętego pokoju. Dla młodej Jamie Lynn było to wydarzenie na tyle traumatyczne, że odczuwała głęboki strach i niepewność. W obliczu tej sytuacji czuła się zagrożona, mimo że obawiała się wywołać dodatkowe napięcia, nie mówiąc o tym nikomu. Britney Spears nie pozostała obojętna na te wyznania. Wkrótce po publikacji autobiografii, Jamie Lynn opublikowała na Twitterze swoje oświadczenie, w którym odniosła się do poruszanych tematów. To jednak jasno pokazuje, że sprawy między siostrami są bardziej skomplikowane niż mogłoby się wydawać. Trudno przewidzieć, jak te wyznania wpłyną na ich dalsze relacje.
piętnaście lat temu, w okresie, który dla mnie był pełen wyzwań emocjonalnych i trudnych doświadczeń, nie mogłem liczyć na jej obecność i wsparcie. Właśnie dlatego zastanawiam się, jaki jest powód, dla którego obecnie porusza ona temat tamtych czasów. Czy kieruje nią szczera potrzeba podzielenia się swoją perspektywą, czy może bardziej przyziemna chęć zwiększenia zainteresowania swoją publikacją kosztem mojej prywatności i przeszłości? Wydaje się, że jej intencje mogą być związane z promocją książki, co budzi we mnie mieszane uczucia. W tamtym czasie nasza relacja była daleka od ideału, ponieważ nie musiała podejmować wysiłku ani starań, aby zdobyć to, czego pragnęła. Dla niej wszystko było łatwo dostępne, niczym rozłożone na srebrnej tacy. W przeciwieństwie do niej, ja przez lata musiałem zmagać się z wieloma przeciwnościami, co ukształtowało mój charakter i podejście do życia. Jej egzystencja, można by rzec, upływała w warunkach, które nie wymagały ciężkiej pracy ani wyrzeczeń. Nie doświadczyła tego, co oznacza pokonywanie przeszkód czy walka o każdą kolejną szansę. Stąd moje zrozumiałe wątpliwości dotyczące tego, dlaczego po latach wraca do historii, która w tamtych dniach była tylko moim udziałem.
Witamy na kanale Historie przy kawie, miejscu pełnym opowiadań miłosnych i życiowych historii, które poruszają serce. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych opowieści.